Siemka, 19. Wtorek. No ja to siedzę, <laughs> tak. I patrzę na te boby, zaraz je zamknę. Niemiło jakoś wieje. O, wszystko do sąsiada leci. O, te chodzą. Chciałem wam coś pokazać. A, może opowiem o tym propolisie, tak, film z nudów. Tam kiedyś ktoś mi pisał, już nie pamiętam kto, bo tyle tych ludzi pisze, tam nie wiem, przepraszam, jak nie odpisuję wszystkim. Ale nieraz mi gdzieś tam się zapodzieje komentarz i... No ale tam po jakimś czasie staram się zawsze odpisać, nie? Co one tu dziobią? No, propolis. No, najprostszy przepis, jaki można zrobić. No, pół litra spirytusu, dwusetka wódki i co? No i 100 gram czy 200, zależy jakie chcecie mieć stężenie tego kitu pszczelego, nie? No i u mnie się to robi już długo. Zobaczcie, jak w tych kretowinach ryją. Macie ryjki małe. A na dach coś fajnego wyszło. Zaraz wam pokażę. Jeszcze nagram w któryś dzień, jak karmię, bo ktoś tam ręcznie. No, te dziuby dziubią. Te też ryją. Tu w piachu. Ach, kochają ten żwir. Kupa żwiru tu leżała to. I sól z samochodu. A pokażę wam, co mi wyszło <laughs> na dach. O, widzicie te jakie dźgajki poszczepione wiedeńskie? Piszczki jakie żywe. O, jakie. To są małe dźgajki, ale mi teraz francole. Jeden mi nie chciał wchodzić, ale ten. O, na lęcie taki. Ale na dachu zawsze jako ostatni. A teraz drugi znowu. A gdzieś on tu chodzi? No ten fajny samczyk, co mówiłem kiedyś, że na łebku takich mam mało. To się okazał samczyk i bardzo fajny. Zobaczcie bidy jakie.
A teraz drugi. Nie chcę wchodzić, bo do końca zostaje i wydziobuje te drobne. Koło siatek. O. Jaki huk. Zaraz wam pokażę. O! Żółtki wyszły. Ja wam chciałem pokazać jedno. Gdzie to jest? A. O, tego właśnie. Kawusia wyszła. A ci jaki gołąbek postawny. To jest ptaszek. A tam dwa żółtki wyszły. Te żółtki ładne są. Miałem je przerzucić, a w dupie niech se tu chodzą. Zresztą to długo sobie nie pochodzą, bo... O, widzicie jakie młode wiedeńszczaki? O, zaszczepiony, zaszczepiony. Wszystko żyje. Nic się nawet nie przygęziło. O, ta Franca mi zawsze zostawała. Kurde, pstrokacizna taka na główce. O, ten. On ładny jest, ale ile on mi nerw napsuł. O, tu fajne takie nalęcie. O, podleciało. Fajnie się pierzą, widzicie. Wszystko żyje. Dzisiaj wtorek. O, zobaczcie. Kurwa, wszedł i nie wie jak wyjść. No i co teraz? Wyjdziesz? O. Ty mendo. O, w gołębniku nie będę nagrywał, może jutro. Nie wiem, w środę zawsze pracuję krócej. Jak mi się będzie chciało i będę miał czas. Zaraz je zamykam. A widzicie jakie dźgajki wiedeńskie? Nie mam już ziarna. Gdzie ta kawowa? Widzicie ją gdzieś, czy nie?
A, na hordzie siedzi, zobaczcie jaki. No, mewuncie przerzuciłem. Ale to ma kaporki. Mewuncie przerzuciłem, to sobie tam się wylęgło coś tam u tych widymów. Ja może sypnę widymką. O, i kurde zawsze ostatni wchodził. O, zapalimy światło. O, takie już też wychodzą. O, jeszcze kubkę zrobił. Się przeciągnął. Zobaczcie, jak jest. Młode widymy, jak się pierzą. To są klasa. No, sypniemy. Film o widynach. <laughs> O matko, i znowu ziarna muszą mieszać i mieszać to ziarno i mieszać. I tam się dwa wylęgły pod spodem. O, jeszcze te dwa dokarmiam. O, to też jest fajne, zaraz. Zaraz wam coś pokażę. O, zobaczcie, jakie to jest. No, na ziemię. Fajne, co? I tu jest, tu się dwa wylęgły i właśnie ten jeden. O, to jest brat i siostra. Albo dwie siostry, albo dwóch braci. I tu się dwa wylęgły widymki. Tu się jeszcze nie wylęgło. I tu są dwa też fajne. Dwa. Taki krótki film. Z wiedniaków. No tamte szkoda, że się pieprzają. Tam, gdzie nie powinny, te młode, bo one wchodzą tam na te malutkie, nie? O, zobaczcie, mewek albo mewka młoda. O, to jest fajne, o, to jest fajne, o.
To czarne. No i te żółtki też fajne. O, widzicie, mewki. I blauwinderki idą pojeść. O, i żółte takie się ładnie pierzą. Te żółtki ładne, blauwinderki i te czerwone jak się pierzą. Też jakie kapcie ładne dostają. Miały takie wyblaknięte, a teraz jak się pierzą, to widzicie jakie ładne czerwonki. Nawet nie wiem ile ich jest. Ten ładny pierwszy, taki wysoki na nogach. Podejrzymy wszystkie. Nie, muszę tego wajszwanca zaznaczyć i na górę wynieść. I jeszcze widyn idzie czarny. O, zobaczcie. Co tam idzie, czy nie idzie? Ten ładny będzie. Tamten z tyłu. O, i ten żółty jest też ładny. Co tam idzie z tyłu? Zanim zagląda blawinderek, to jest komentarz jak z meczu. O, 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 to czarne. I kawusia tam ostatnia, ta. Tamta się już ładnie pierze, ale nie wiem, czy to samica, czy samiec może. Taką ładną perłową brew. O, to czarne, ładne. Stanęło. Kapcie trochę połamane, ale temu żółtkowi też rosną kapcie. O, a tak to o. No i tutaj jest jeszcze też taki fajny. O, ostrości nie łapie. A i tu jeszcze jest taki widynek. Tego też karmiłem. A on ma też takie duże kapcie. No dobra, taki krótki film. I nawiązując do tego propolisu, wtedy wychodzi coś takiego. A u mnie już tu jest, nie wiem, trochę zrobiłem na jesień. Już ze 4 miesiące pewno jest, nie? Będzie na zimę, na jesień.
No i tu widymek. Pewna samiczka. Jakie ma połamane kapcie, ale jakie pełne, nie? O, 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 i idzie moja pierwsza lala kawowa. O, i blawinderek ten drugi. Ta kawowa zawsze taka nieufna jest. No, nie zlecisz. Ona się już tak ładnie pierzy. To jest też, no to ładne jest. Już widać, jaki pas dostaje na skrzydle taki cent. Się zaczyna pierzyć. No i tak to jest, no. Mewusia je sobie. O, samczyk mewek, jej brat, a tutaj ona. O. Mewek to jest samczyk od niej z gniazda, ale innego wykarmiła. Tutaj ją przerzuciłem. Bystrzacha. O, i tu coś je. Coś z wielkimi kapciami. No ja to nawet nie wiem, ile tego. O, i to, co ja karmiłem, teraz zleciało. I tamten jest ładny. Ale to ma. Te to fajne. To jest z tego samego lęgu, co jest tam na górze jeden. Na dachu i dwa małe się jeszcze wylęgło, nie? Zobaczcie, jakie to ma kapcie. A pierzy się ma zniszczone. Uwierzcie mi, że jak to się spierzy, to jak lota. Ale nawet nie o kapcie chodzi, tylko o postawę. Ładne takie postawne. No dobra. Nie przedłużam. Narka, do następnego filmu.